Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym vlogu na naszym kanale. E, Z tego miejsca na początku chciałbym bardzo podziękować za fajny odbiór naszego poprzedniego Q and A. Powiem Wam, że mm, już e, z biegiem czasu jak nagrywamy, to już widzimy, e, że jakby możemy też liczyć na e, poszczególne osoby i po komentarzach, po imionach i nazwiskach e, rozpoznajemy te osoby, jak odpisujemy na komentarze i je czytamy. E, Dlatego mega Wam dziękujemy, to bardzo motywuje e, do dalszego działania i też tworzy tak powoli, powoli taką naszą e, fajną społeczność, także mega jesteśmy za to wdzięczni, dziękujemy Wam bardzo. Dzisiaj wstaliśmy rano i szybko z Kolbi musieliśmy jechać do weterynarza po raz kolejny. E, Coś mu dolega w żołądku, jeszcze nie wiemy co to jest. Jutro jedziemy z nim na U S G i mamy nadzieję, że się tego wszystkiego dowiemy. W ogóle dzisiaj mamy tak dramatyczną i ponurą pogodę, ale to nie przeszkodzi nam, żeby robić fajne rzeczy. Em, W ogóle ostatnio z Anią robiliśmy e, porządki w domu takie generalne. Mieliśmy tyle pudeł, tyle dziadostwa wyrzuciliśmy, że ja nie mam pojęcia, e, gdzie to wszystko się zmieściło na tych pięćdziesięciu paru metrach kwadratowych. Doszliśmy do wniosku e, z Anią, że niedługo się wyprowadzamy, mm, i e, fajnie byłoby zrobić porządki w naszej szafie. Część z tych rzeczy na pewno y, oddam do domu dziecka. Zaraz się właśnie zabieram za ogarnianie tego wszystkiego, y, bo im mniej ciuchów, y, tym lepiej, tym lżej i przy przeprowadzce, y, i lżej też pewnie na serduszku, że te rzeczy się po prostu y, nie kurzą, nie brudzą. E, także zaczynamy ekspres do kawy. Jak się pan czuje? Powie coś do kamery? Tak? Wszystko dobrze? Ty zdrowy jesteś, tylko okłamujesz widzów, że ci coś jest. No, a robimy sztuczkę? Tak? To chodź. Czekaj. Tutaj mam wszystkie swoje smaczki. Dobra. Siad. Kolbi siad. Super. I czekaj. Luz. Super piesek. Brawo, ty zdrowy jesteś. Zdrowy jesteś.
Tu już jedna torba cała jest przygotowana, ja ją przygotowywałam wcześniej, mamy tutaj i swetry, i kurtki, i buty, naprawdę mnóstwo rzeczy, których my już nie używamy, a na pewno komuś innemu się przydadzą. Aż szkoda, patrząc na to wszystko, co tutaj się znajduje, a jest jeszcze tego naprawdę chyba drugi raz tyle, dlatego bierzemy się za przebieranie, układanie i szukamy fundacji, gdzie te rzeczy będziemy mogli zawieźć. A tutaj oczywiście mam pomocnika. Kolbi ma to do siebie, że zawsze jak y, siadam na podłodze, to dosłownie wystarczy sekunda i dzieje się to. Musi się wtrynić mi na kolana, <laughs> więc będę przebierać rzeczy z nim tutaj. Co ty narobiłeś?
Co ty zrobiłeś, gościu?
Wszędzie chusteczka leży. Kolbi, zostaw! Nie wolno takich rzeczy robić.
Zostaw, ko- zostaw. No, zostaw. Super piesek.
Dobry pies, nagrodę masz.
Brawo.
Weź się tu z nim nie baw, tylko sprzątaj to, bo zobacz, wszędzie jest rozwalona, kurde, chusteczka.
Ty masz...
Kolbi, nie wolno tak robić.
Ej!
Nie wolno.
Także to czasem nie jest tak kolorowo. <laughs>
I jak widzicie, tutaj już praktycznie wszystko jest popakowane, naprawdę jest tego bardzo, bardzo dużo. Niektóre rzeczy są nawet z metkami, więc yy, ja nawet się dziwiłam, że mamy coś takiego jeszcze w szafie, ale na pewno yy, ktoś się po prostu z tego ucieszy, myślę. Mam taką nadzieję.
Ale tych, tych rzeczy nie będę wyrzucał, bo każesz mi je wyrzucić od godziny, mówisz mi, żebym je wyrzucił.
A tutaj mój chłopak ma jeszcze...
Moi drodzy, to jest kawał mojej historii. Grałem w tej koszulce w Panathinaikosie Ateny, w greckim klubie w siatkówkę, bardzo popularny zresztą e, na świecie. I, i to jest, tu jest tyle potu, tyle krwi.
Dobrze, ja nie mówię, że akurat...
Pachnie akurat szafą, ale, ale pachnie też wspomnieniami, naprawdę.
Dobra, ja nie mówię już akurat o tych rzeczach.
Ja się z tym nie rozstanę.
Już nawet ci, nie wiem, poduszkę ci w to ubiorę, żebyś tylko to miał. Chodzi mi o to, że masz problem zawsze z oddawaniem rzeczy.
No możesz, możesz.
Cokolwiek nie znajdziesz, mówisz, a to jest jednak fajne, a to będę nosił. A potem przez dwa lata leży to w tamtej szafce, gdzie nawet nie wiesz o istnieniu tego.
Bo nie wiem, ale już wiem i wiem, że będę chodził.
No, na pewno, za każdym razem tak jest.
Oczywiście, ale Mycha, na dwie moje całe torby zostawiłem dziesięć, no dobra, dziesięć ciuchów.
Całą stertę.
A mam oddać twój ten ze świąt?
Nie, ale to akurat nie wiem w ogóle, jakim cudem się tam znalazło.
Piżamkę?
Moja piżamka leży w szafie i czeka na święta.
No bo... No już jest po świętach dawno przecież. No to logiczne, że to schowałem.
I co, te spodenki też będziesz nosił, rozumiem?
No. To akurat Adrian mi je kiedyś dał.
I, i dlatego będziesz je nosił?
To i z tym też są związane wspomnienia.
<laughs> Matko Bosko, ratujcie mnie.
I tutaj znaleźliśmy fundację Pomoc Dzieciom, która znajduje się na ulicy Radzymińskiej. Dzwoniliśmy do nich, nie odbierają telefonu, ale i tak do nich pojedziemy, bo zbiórkę prowadzą do godziny czternastej trzydzieści i mam nadzieję, że nie pocałujemy klamki. Także <laughs>
Bierz te wszystkie toboły
zbieramy się właśnie i lecimy.
i lecimy. I udało nam się dodzwonić do pani z tej fundacji, którą wam przed chwilą pokazywaliśmy. E, właśnie chciałam powiedzieć, że bardzo miła pani i fajnie, że, że wiesz, że ludzie...
Bardzo miła pani w ogóle. Także chyba robi to z powołania, to jest najważniejsze.
Tak, tak właśnie o to chodzi, że ludzie robią to z powołania i widać taką chęć do działania. Mega mnie to cieszy. E, dlatego tutaj się umówiliśmy z panią, że już na, za nami czeka i jedziemy e, oddać nasze toboły rzeczy. Mam nadzieję, że sprawią one komuś radość.
Niech się nosi. Dzień dobry. Witam, witam. Pani ma wózeczek, to dobrze. <laughs> Tak, tak. Tak? A, to miło nam. Sporo ludzi właśnie tutaj
Fajnie.
Sporo, akurat robię segregac- segregację, no mamy dzieciaków.
te rzeczy oddaje.
Y, u nas też tak praktykujemy, że y, jak na przykład mniejsza jest ilość, tak?
Mhm.
Jakiś tam rozmiar czy coś, to mogę adres podać i to bezpośrednio do podopiecznego można wysłać.
Okej, dobrze.
Wiadomo, że to u nas dzieciaki są, ale i rodzicom też się pomaga, tak?
W porządku.
Pewnie, że tak.
Czyli, czyli macie pod sobą tak dwieście rodzin, tak dwieście, no to sporo osób, sporo osób.
dwieście, tak. No, jest, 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 jest. Idziemy nie na ilość, a na jakość.
No jakoś tak, to jest, to jest bardzo ważne. Po raz pierwszy widzę sklep samoobsługowy, zademonstruj.
Zobaczcie, jest tutaj, że bądź uczciwy, nie zapomnij zapłacić. Nie zapomnimy. Wybieracie sobie co chcecie, nawet są w zamrażarce lody.
Gramy.
Co sobie życzysz, będę twoją sklepową dzisiaj?
Yy, możesz mi dać Red Bullka zero.
Red Bullka zero, proszę bardzo.
Tak jest.
Czy coś jeszcze?
Yy, wystarczy.
Dobrze. O, zeskanowałam. Pokazuję kartę. I tak jak mówiliśmy Wam, jadąc tutaj, naprawdę pani e, okazała się przesympatyczna, bardzo miła, taka widać, że uczynna, pomocna.
Tak. <laughs>
E, a co najlepsze, poznała Michaela tu po głosie, jak już rozmawiał z nią pierwszy raz. E, także jeszcze pozdrawiamy jeszcze raz, jeżeli pani widzi ten filmik, e, to naprawdę było nam bardzo miło, rzeczy są oddane. Tutaj jeszcze pani nam opowiadała trochę, jak działa ta fundacja. E, mają dwustu podopiecznych. Więc to jest tak, że po prostu idą jakby w jakość, a nie ilość i starają się pomóc jak najbardziej każdemu z nich z osobna. Że...
I każdego znają z imienia i nazwiska i wiedzą, co się dzieje u nich w domu.
Tak, że wiecie, fundacja dzwoni do rodziny, pyta, jak się czuje dziecko i tak dalej.
To mnie, dla mnie to jest...
No mega, po prostu dla mnie No, brak mi słów, nawet nie wiem, co powiedzieć, bo bardzo szanuję taką postawę i jestem wdzięczna za ludzi, którzy właśnie takie fundacje y, otwierają.
Tak. Tutaj też pani powiedziała, że em, zbiórki też robią em, do drzwi, czyli po prostu jeżeli macie rzeczy do e, oddania, tak, to chłopaki tutaj biorą busa i przyjeżdżają i też e, jakby spod wa- waszych drzwi biorą te rzeczy dla, dla potrzebujących.
Jakąś taką większą ilość albo większe gabaryty tych rzeczy.
Także naprawdę organizacja mm, bueno!
<laughs> Tak jest, no nas czeka przeprowadzka, także wiecie, na pewno tego będzie jeszcze masa e, i też albo sami przyjedziemy, albo tutaj się dogadamy telefonicznie.
Coś się jeszcze na pewno znajdzie.
I tu Wam pokazuję efekt finalny. Postawiłam na klasyk. Chyba nigdy mnie nie zobaczycie w jakichś takich, wiecie, wzorach albo kolorach e, wściekłych. <laughs> Totalnie nie mój klimat, więc postawiłam na klasyk. W ogóle nawet to nie jest lakier hybrydowy, tylko jakaś baza czy żel. E, nie wiem dokładnie, nie znam się, ale już niejednokrotnie go używałam i bardzo mi się fajnie sprawdza. Wygląda to bardzo naturalnie i właśnie o to chodziło. I to tylko taki mały akcencik z niebieskim serduszkiem na drugiej dłoni oczywiście też mam. Super, bardzo ładnie, wszystko zrobione pod skórki, więc na pewno na paznokcie tam wrócę. I po powrocie do domu wyciągnęłam Michaela na zakupy, albo to w sumie on mnie wyciągnął. E, do, za dosłownie dwa dni idziemy na fajne wydarzenie, gdzie jest nietypowy dress code, bo jest w różowym kolorze. I tak jak dla mnie różu w tym momencie jest w sklepach pełno e, i tutaj ja też już mam praktycznie stylizację wybraną, którą może niebawem zobaczycie. Tak, dla Michaela ten róż to jest po prostu chyba najgorsza pora, żeby go znaleźć. E, dosłownie nic w sklepach nie ma. Wiecie, czasami są jakieś fajne różowe koszule, marynarki z takiego bla- w takim bardzo, bardzo bladym różu, a nam jednak zależy na fuksji. Chcieliśmy wyglądać podobnie i...
Fuksja! Nauczyłem się nowego koloru. Dzięki temu.
<laughs> I nic nie idzie po naszej myśli. Szukamy, szukamy i po prostu totalnie nic nie ma. Co teraz?
No, szukamy dalej, nie poddajemy się, mamy dwa dni. Przez dwa dni możesz do Krakowa objechać.
Albo uszyć.
Albo uszyć, tak. Jak się czułeś?
Dobrze, wiem, że będzie pięknie, już wszystko jutro będzie gotowe na jutrzejsze wydarzenie, więc na pewno jeszcze taki efekt finalny pokażę.
Właśnie znalazłem grosika. Grosik czy dwa grosze? Grosik. E, mój tata zawsze mi mówi, żebym takie właśnie e, jednogroszówki po- podnosił. W Grecji to był jeden cent. E, chuchał w nie, także I może, i może akurat szczęście się uśmiechnie.
Boże. Ja się tak patrzę, mówię, co ty robisz? A ty się nachylasz i gadasz. Mówię, kurwa, o, o co mu chodzi? <laughs> I tak
Jedna groszówka, wiesz, to może szczęście przynieść. Kupimy teraz zdrapkę i wygramy milion jak ten pan. Cały czas się zastanawiam, mam z tyłu głowy, czy faktycznie ten pan wygrał ten milion e, i czy on komuś rozdał te pieniądze, komuś obcemu. Cały czas mam z tyłu głowy, jak to jego życie się potoczy, no bo jednak to był bardzo miły pan. Bardzo.
No, to prawda.
Dzień dobry.
Mamy to!
Zapraszam, bo już stoję ponad pięć minut. A tutaj przy elektrowni jest taki parking, kiedy stoi się dłużej niż pięć minut, to jest mandat dwie stówy aż. Zapraszam.
Już uciekamy. Jak mogliście przed chwilą zobaczyć, odebrałam swój garnitur, który był delikatnie poprawiony, żeby pasował tak idealnie do mnie, co wczoraj robiliśmy w atelier. W atelier?
Tak. Atelier.
Atelier. <laughs> Już się nie mogę doczekać, jak go założę na dzisiejszą galę. I powiem wam, że ogólnie sama bym się nie zdecydowała nigdy na taki róż. Jak mnie dobrze znacie już, beże, czarne kolory i takie bardzo stonowane, to jak najbardziej są moje kolory, ale róż totalnie nie. No ale dress code jest różowy, więc stwierdziłam, że czemu by tu nie zaszaleć i trochę chociaż raz się wyróżnić, więc mamy to i nawet tutaj nie potrafię opisać tego słowami, jak jestem szczęśliwa i wdzięczna, że mogę wystąpić w kreacji chłopaków Marcina i Mariusza. Bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu.
Dziękujemy kochani za tego vloga. My prosto po gali przyjechaliśmy do Włocławka, czyli do rodziny Ani. E, przyjechaliśmy tu w takiej jednej e, fajnej sprawie, co zobaczycie na kolejnym vlogu. E, ja się z wami żegnam, e, dziękuję i do zobaczenia już niedługo. Ciao!